Chyba jeszcze na, nie mogę w to uwierzyć, że tak się wydarzyło. No cieszę się, czuję się w tym sezonie mocna i myślę, że ten złoty medal jest taką pieczątką i potwierdzeniem tego, że faktycznie ten sezon został zakończony z przytupem, ale rozpoczęty już nowy etap przygotowań do kolejnego. Czułam się bardzo dobrze. No na treningach czasy też były super, więc no, mam tutaj wielkie wsparcie sztabu. Także cieszę się, że udało się zdobyć ten złoty medal. Jest to mój pierwszy w sumie w karierze na jedynce, więc naprawdę będzie na pewno zapamiętany i wyjątkowy w mojej kolekcji. No dzisiaj popłynęłyśmy rano, świetny półfinał. E, super tutaj Martyna rozłożyła e, ten dystans i popłynęłyśmy taktyczny wyścig. Ja wiedziałam, że nie mogę się za mocno zmęczyć, aczkolwiek nie, nie ukrywam, że kosztował mnie trochę ten bieg. Ale teraz to już nie ma znaczenia, jestem mistrzynią świata, także jestem bardzo szczęśliwa.